Hej Joe! O proszę, kosmo Jak tam? Co tam? Wyglądasz na chorego? Idę do apteki Chyba się przezibiłem. To idę z tobą, ma po drodze jak chcesz Dzień dobry, panie Biszu Dzień dobry Jak pan się ma? Nie za bardzo, chyba mam grypę Na no. grypę? I jakie pan ma symptomy? Kaszle, głowa mi boli Ej, ty tam odwróć natychmiast ten neopatr! Na Przez e. e. więc nie ma! Jasne, a to co? Kik Taki? Ten też, to wspólnice! Nie chcemy tu złodziejów, wynoście się w tej chwili! Wstyd, Kretyna robi mi przypału w mojej aptece. Liknij się człowieku, to dlatego, że byłem głodny. Wstyd, wstyd! Wiesz, ten neopaks! za drzwi! Dobra, dzięki, już mnie nie ma. Idioto, zjebałeś mi opinię w całej dzielnicy, co cię nie przychodzę tej apteki? Dobra już, nie ma ofiar w ludziach. Chcesz Neopaks?